Szukasz filmu, który zaskoczy Cię głębią emocji i nieoczekiwanym humorem? Poznaj historię starszego mężczyzny, który po stracie żony zamierzał zakończyć swoje życie. Jego plany krzyżuje jednak Nowa. Sąsiadka z rodziną wprowadzając chaos i ciepło do jego uporządkowanego świata. Ta opowieść to piękna lekcja o przyjaźni, odkupieniu i otwieraniu się na innych. Jeśli chcesz doświadczyć wzruszeń i śmiechu, ten film jest dla ciebie. Nie zapomnij zostawić followa, by nie przegapić nowych polecajek na naszym profilu polecajka Nothing works now that you're gone. What is that? Looks like it's yours now, Addo. You are not taking over my bed. Hey, Addo. No. I cannot use this road without a permit. Have a nice day, sir. You know the other guys don't do this. The guys with the white trucks. How come it's always you brown guys? And I don't mean that racially.